A w dzisiejszym reportażu w TVR będziemy gościć w Polskiej Szkole Bern na zakończenie roku szkolnego. Porozmawiamy z rodzicami, nauczycielami oraz przedstawicielem Ambasady Polskiej. Zapraszamy serdecznie. Dzisiaj gościmy w Polskiej Szkole w Bernie przy Ambasadzie Rzeczpospolitej Polskiej, a naszym gościem na zakończeniu roku w tej szkole jest pani Magdalena Szlak-Stachowiak. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani Magdo, jak wygląda typowy dzień zajęć w Polskiej Szkole w Bernie?
Spotykamy się w środy, wtedy kiedy dzieci tutaj w Szwajcarii nie mają zajęć w lokalnych szkołach. I zależnie od tego, czy są to maluchy, czy są to starsze dzieci, lekcje zaczynają się czasami o 13, czasami o 14. Ostatnia lekcja jest pomiędzy 19 a 20. Dzieci są w klasach, tak jak w szkole polskiej. W tej chwili mamy grupy przedszkolne i klasy od pierwszej klasy szkoły podstawowej aż do liceum.
Pani Magdaleno, jakie przedmioty są najważniejsze w nauczaniu dzieci polonijnych?
W naszej szkole dzieci mają język polski i wiedzę o Polsce. Wiedza o Polsce to jest taki przedmiot, w czasie zajęć z tego przedmiotu dzieci uczą się, dzieci poznają historię Polski, geografię Polski. I uważam, że te dwa przedmioty są bardzo ważne. Chemię, fizykę, biologię mają dzieci w lokalnych szkołach, natomiast my koncentrujemy się na tym wszystkim, co jest związane z naszą Polską.
Pani Magdaleno, ponad 20 lat Pani już w tej szkole pracuje. Jakie wyzwania i radości wiążą się z pracą nauczyciela w szkole polonijnej?
Tych radości jest całkiem sporo. Czasami jest też taka ciężka, codzienna praca nauczyciela, ale cieszę się zawsze z tego, kiedy moi uczniowie w czasie wakacji wyjeżdżają w jakieś miejsca, o których mówiliśmy, przygotowują na przykład referaty, a potem po wakacjach mi opowiadają, tacy podekscytowani, że to miejsce, o którym opowiadali swoim kolegom i mnie, udało im się zobaczyć. I to jest taka moja radość. Radość, kiedy cieszą się z tego, że spotkają się ze swoimi kolegami tutaj. Także poza szkołą też te kontakty społeczne są bardzo ważne. Radość z tego, że coraz lepiej mówią po polsku. Radość z tego, że czytają po polsku. Także tych radości jest całkiem sporo.
Dziękujemy bardzo Pani Magdaleno i mamy nadzieję do zobaczenia wkrótce w ciągu roku szkolnego.
Bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, mam zaszczyt rozpocząć uroczystość związaną z zakończeniem roku szkolnego 2024-2025. Wśród nas mamy dzisiaj gości. Gościmy konsula Rzeczpospolitej Polskiej w Szwajcarii, pana Marcina Jakubowskiego.
Gościmy pracowników ambasady, którzy pomagają nam, zawsze przywożą nam flagi, godło i służą pomocą, jeśli tylko o to prosimy. Proszę teraz powstać. Proszę sztandar szkoły wprowadzić. Do hymnu.
Honorowym gościem zakończenia roku szkolnego Polskiej Szkoły w Bernie był pan konsul Marcin Jakubowski i naszym gościem również teraz. Panie konsulu, jaką rolę pełni ambasada w Rzeczpospolitej w funkcjonowaniu polskiej szkoły w Szwajcarii?
Wszelką wspierającą i taką do pewnego stopnia nadzorującą, nazwijmy to, albo współpracującą z polską szkołą. Znaczy generalnie polskie szkoły też przeszły pewną transformację w ciągu ubiegłych wielu ostatnich lat. One kiedyś były szkołami przy ambasadzie właśnie, czyli takimi przeznaczonymi dla dzieci dyplomatów, dla osób mieszkających czasowo za granicą, po to, żeby wyrównać pewną lukę w edukacji z językiem polskim i z polskimi przedmiotami w stosunku do tego, co uczy się na miejscu w kraju, w którym się przebywa. Obecnie są też pewnym rozszerzonym elementem utrzymywania kontaktu i tożsamości polskich dzieci i obywateli polskich mieszkających za granicą. To jest jakby w strukturze ORPEG pod Ministerstwo Edukacji Narodowej, natomiast ambasada jest tym elementem tradycyjnym. Kiedyś to były szkoły przy ambasadzie i w pewnym zakresie wspierającym działania szkoły polskiej. Kilku, bo w Szwajcarii są trzy tego typu akurat.
Szkoły są trzy w Genewie, Bernie.
W Genewie, Zurychu i w Bernie, tak.
Czy szkoła pod patronatem ambasady oferuje pełny program nauczania języka i kultury polskiej?
No niestety trudno byłoby spakować taki pełen program w kilka godzin, które rodzice muszą wygospodarować z dziećmi, natomiast założenie jest takie, żeby utrzymać przede wszystkim kontakt z językiem polskim na poziomie takim, który umożliwiłby używanie go w Polsce po ewentualnym powrocie bądź przyjeździe oraz no, utrzymanie pewnej takiej ogólnej wiedzy na temat, wiadomo, systemy nauczania troszeczkę się różnią, troszkę w inny sposób uczą o pewnych sprawach. I to mówię nie tylko o kwestiach związanych z takimi historycznymi kwestiami, tylko również takimi od matematyki, fizyki. Natomiast generalnie chodzi o utrzymanie pewnej ciągłości i pewnego kontaktu Z językiem polskim i z uczeniem w języku polskim. To jest jakby główne, natomiast to nie jest niestety taki pełny program, jak jeszcze lat temu 10, kilkanaście rzeczywiście szkoły polskie starały się utrzymywać osobne lekcje języka polskiego, historii. Obecnie jest to trudne z różnych powodów, ale jest jakby skomasowane w takim przedmiocie wiedzy o Polsce i utrzymywaniu pewnej więzi, kontaktu i z kulturą polską i z pewnymi różnicami, które w Polsce też są.
Panie konsulu, bardzo dziękujemy za wypowiedź, bardzo dziękujemy również za wspomaganie dzieci i młodzież i Polonię w Szwajcarii. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
A z nami jest Ania Staryków, nauczyciel wychowania przedszkolnego Przedszkola Polskiego w Bernie. Witaj, Aniu.
Dzień dobry.
Aniu, jak wygląda typowy dzień zajęć w polskim przedszkolu w Bernie?
Zajęcia w Bernie prowadzimy tylko w środę. Jest to chyba dosyć popularne, ponieważ szwajcarskie szkoły mają w środy popołudnia wolne i tym oto sposobem Polska Szkoła przy ambasadzie imienia Aleksandra Ładosia w Bernie także otworzyła swoje podwoje. Mamy 3 oddziały przedszkolne, głównie 6-5-latki, ale mamy też 3-latki, takie maluszki, które no, zasadą jest, żeby dzieci były odpieluchowane, więc są to dzieci, które są samodzielne. Są to zajęcia prowadzone od 13:15 do godziny 17:00. Są to zajęcia dedykowane typowo dla dzieci polskich, czyli mamy program nauczania naprawdę z Polski. Przerabiamy takie proste, fajne rzeczy, żeby było przyjemne dla dzieci, więc mamy Dzień Misia, Dzień Kredki, Łąka. I oczywiście przerabiamy tematy związane z polskością i Polonią, czyli obchodzimy święta narodowe, obchodzimy Dzień Flagi, malujemy flagi, wszystko, co jest związane z polską kulturą, z polską edukacją, wzorujemy się na programie nauczania. To jest dla nas bardzo ważne, ponieważ częściowo dzieci są nie tylko polskojęzyczne, mają rodziców, gdzie na przykład mama jest Polką, tata jest Szwajcarem czy Francuzem, więc te dzieci w domu często słyszą inne języki, nie tylko polski. Bardzo nam zależy na tym, żeby dzieci jak najwięcej poznały różnorodnego słownictwa z języka polskiego.
Aniu, jakie wyzwania i radości wiążą się z pracą nauczyciela wychowania przedszkolnego za granicą?
No to tak jak wspomniałam, są to dzieci z różnych mieszanek rodziców.
Mieszanek językowych, dlatego no, wyzwaniem jest często, kiedy dziecko przychodzi i ma bardzo, bardzo słaby poziom języka polskiego, ale niesamowitą radością jest, kiedy kończy się rok szkolny, tak jak dzisiaj, i mama podchodzi i mówi dziękuję bardzo, jest po prostu wzruszona i dziękuję nam, bo to dziecko ma totalnie inny zasób słów i inne zdania buduje niż to samo dziecko, które przyszło we wrześniu, które było nieśmiałe, które nie potrafiło w języku polskim zakomunikować jakiejś potrzeby. A tu mamy przepiękne zdania, ona wychodząc z klasy w maju woła: mamo, mamo, to jest chrabąszcz. I dla nas to jest po prostu eksplozja.
Dziękujemy Ci bardzo. Liczymy na kolejne spotkanie w przyszłym roku szkolnym.
Bardzo dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
I szanowni Państwo, jeszcze raz, Pani Dyrektor, ja dziękuję ze swojej strony, ze strony również dyrektora.
Gościmy jednego z rodziców w Szkole Polskiej w Bernie, pani Anna Pos. Pani Aniu.
Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Jestem mamą dwóch córek, które są bliźniaczkami i uczęszczają tutaj do polskiej szkoły w Bernie. Oprócz tego oczywiście mają szwajcarską szkołę i w każdą środę po południu przychodzą tutaj na lekcje języka polskiego i nie tylko, bo oczywiście szkoła ma również inne zadania i cele. I dla mnie jest to bardzo ważny element jakby edukacji moich dzieci. Dziewczynki chodzą do trzeciej klasy.
Pani Aniu, dlaczego zdecydowaliście się Państwo zapisać dziecko do polskiej szkoły w Bernie? Dzieci, przepraszam.
<laughs> Mieszkamy tutaj w Bernie i mój mąż jest Szwajcarem. Ja jako, że tak powiem, strona polska jak najbardziej chcę propagować kulturę i znajomość języka polskiego, dlatego dla mnie ważne było jakby moim zadaniem i obowiązkiem, żeby moje córki uczęszczały do polskiej szkoły. Jak tylko dowiedziałam się, że ta szkoła istnieje tutaj w Bernie, bardzo się ucieszyłam, bo był to dla mnie taki wskazówka, że teraz <laughs> powinnam się tym zająć. I tak jak poszły moje córki do pierwszej klasy szkoły szwajcarskiej, tak od razu zaczęły tą edukację polską też, więc no już teraz są trzeci rok, niedługo czwarty. I dla mnie no jest to na pewno możliwość nauki języka polskiego oraz kultury i tradycji polskiej i dlatego zdecydowałam się, bo dla mnie jest też ważne, żeby kontakt miały moje córki z Polską i z rodziną w Polsce.
No właśnie, mieszane małżeństwo. Jakie korzyści widzi Pani w nauce języka polskiego za granicą?
No przede wszystkim z jednej strony jest tutaj ta Mniejszość polska, <laughs> gdzie mogą dziewczynki mieć kontakt również z innymi dziećmi z Polski, także jest to dla mnie jakby jedna część tej strony. Natomiast druga oczywiście kontakty w Polsce, kontakty z moją rodziną. Mamy też dzieci w podobnym wieku, więc jest to dla mnie też ważne. Oczywiście znajomość języka polskiego to jest jakby jedna część tej całej edukacji, bo oczywiście my tutaj w rodzinie w Bernie porozumiewamy się w różnych językach, także jest to mieszanka i języka szwajcarskiego, i języka francuskiego, i języka polskiego, i języka angielskiego, więc dla moich córek jest to też dodatkowe wyzwanie ucząc się języka polskiego. Niemniej jednak one zdają sobie sprawę, że ta szkoła bardzo im pomaga, że mogą mieć kontakty zarówno tutaj w Szwajcarii z polskimi dziećmi, jak i też w Polsce, więc na pewno daje to wiele korzyści.
Z tego, co Pani mówi, Pani Aniu, szkoła bardzo pomaga w utrzymaniu więzi z polską kulturą i tradycją.
Jak najbardziej organizowane są tutaj różne uroczystości. Ja osobiście <laughs> powiem, że ja czuję się tutaj bardziej patriotką, aniżeli może w mojej ojczyźnie, gdzie każde święto, uroczystość jest naprawdę celebrowana i mamy tutaj też wspaniałych gości. Dzieci uczą się różnych tradycji, dzieci mają też, są różne jakby organizowane takie ala jarmarki, gdzie przedstawiane są różne tradycje danych regionów. No, nie wspominając o tym, że no, integracja też, jeśli chodzi o samych dzieci tutaj, też dzieci są z różnych regionów Polski, więc każdy jakby ma dodatkowo ten plus, że może pochwalić się swoim regionem. Także ostatnio też było na języku polskim, na lekcjach języka polskiego była też ostatnio informacja o Wielkopolsce i moje córki były z tym bardzo zafascynowane, ponieważ też troszeczkę znają tą tradycję koziołków na przykład <laughs> poznańskich, więc była to fajna lekcja też, jakby były dumne z tego, że mogły reprezentować i znały też tą tradycję z Wielkopolski.
Pani Aniu, za czym przyjechaliśmy dzisiaj do Was na zakończenie roku szkolnego? W całej niemal Szwajcarii słyszeliśmy same pozytywne o polskiej szkole w Bernie. A co Pani jako rodzic nam powie o szkole tutaj, o kadrze nauczycielskiej, o atmosferze?
No, jestem niesamowicie zadowolona z tej szkoły, z nauczycieli, z całego grona pedagogicznego. Bardzo widzę to zaangażowanie nauczycieli. Od samego początku pierwszy kontakt, telefon z panią dyrektor, podczas którego <laughs> miałam wiele pytań dotyczące szkoły. Poświęciła tyle czasu, żeby wytłumaczyć mi, jak wygląda ta edukacja w polskiej szkole, czego dzieci się uczą. Bardzo pomocna, otwarta osoba i zresztą całe grono nauczycielskie i też nauczycielka, która jest jakby odpowiedzialną wychowawcą moich dziewczynek. No, takie zaangażowanie to jest tylko godne pochwały i naprawdę polecam wszystkim rodzicom.
A naszym gościem jest pani Monika Marciniak, nauczyciel m.in. języka polskiego w Polskiej Szkole w Bernie. Witaj, Moniko.
Bardzo mi miło.
Powiedz mi, jako nauczyciel, z jakimi wyzwaniami mierzy się szkoła polska w Bernie, w ogóle szkoła polska za granicą?
Ja myślę, że jeśli chodzi o wyzwania, to na pewno, żeby utrzymać uczniów przy sobie, bo jednak szwajcarski system szkolny jest wymagający. I to jest tak, o ile małe dzieci, tutaj nie możemy narzekać na tą liczebność, naprawdę dzieci przychodzą chętnie, chcą się uczyć. Natomiast z tymi starszymi klasami jest trochę problem, że jest więcej nauki w szwajcarskiej szkole i ta polska szkoła też się staje takim trochę obciążeniem. Dzieci już mniej chętnie przychodzą, ale staramy się zachęcać, staramy się też uświadamiać, że to jest też duża szansa, dlatego że oferujemy oficjalne świadectwo, które daje możliwość też nauki później w polskiej szkole. Mamy liceum, więc jest możliwość zdawania matury polskiej i studiowania w Polsce, co uważam, że zważywszy na to, że studia w Polsce są darmowe, jest bardzo dużym plusem.
Dobrze. A powiedz mi, co jest najfajniejsze w pracy? Jest to ciężka praca, bo odbywa się za granicą, tak? Co jest najfajniejsze?
Najfajniejsze jest to poczucie, że się robi coś dobrego, coś fajnego i też takie poczucie wspólnoty, bo szkoła polska jest tym, co nas łączy, bo to jest nie tylko to, że jesteśmy my, nauczyciele i dzieci, ale to są też rodzice, rodzina, dziadkowie i naprawdę to jest fajne, że my tworzymy taką małą Polskę tutaj w Szwajcarii. I to daje dużo satysfakcji, daje dużo radości. I też pozwala się nam tutaj lepiej czuć, bo no trochę mamy tej bliskości, takiej swojskości na obczyźnie.
Czyli można to ująć w jednym słowie: pełna integracja Polonii za granicą.
Tak. I to buduje takie fajne relacje, buduje więzi, daje takie też poczucie Znania swoich korzeni, bo też no, dzieci muszą wiedzieć, prawda, skąd pochodzą ich rodzice i to jest bardzo ważne, żeby o tych korzeniach pamiętać. I to daje polska szkoła.
Dziękujemy Ci bardzo. Mamy nadzieję do zobaczenia w przyszłym roku szkolnym.
Ja również dziękuję.
A Państwa zapraszamy już wkrótce na wywiad z Panią dyrektor Polskiej Szkoły w Bernie.
Zachęcamy.
Masz ciekawy temat, wydarzenie, uważasz, że powinniśmy tam być? Poinformuj nas o tym. Zadzwoń. TVR. O Was, z Wami, dla Was. Zapraszamy.